Pierwsza szansa na zapoznanie się z kołem, pierwsza szansa, żeby tutaj wystąpić w Katarze. Jak oceniasz ten występ? Jedna próba wystarczyła, to chyba najważniejsze.
Tak, cieszę się, że nie było aż takiej nerwówki, bo gdzieś tam te eliminacje zawsze są najbardziej emocjonujące i często wielu faworytów odpada w tych eliminacjach, także ja się cieszę, że dałem radę w pierwszej próbie i teraz już mogę spokojnie odetchnąć i przygotować się do finału.
Ten sezon można nazwać jednym słowem stabilizacja, bo tej trochę brakowało w tamtym roku, bo pamiętam, jak było w Berlinie, nerwówka w eliminacjach.
No tak, no tutaj też było troszeczkę nerwowo, natomiast no już tak gdzieś tam moja forma, nawet te nieudane pchnięcia gdzieś tam lecą, tak? Te moje nieudane pchnięcia rok temu leciały dużo bliżej, natomiast teraz jest dużo, dużo lepiej się czuję po prostu w kole, wiem, co mam robić i jeśli z takiego pchnięcia jak dzisiaj, bo to było słabe pchnięcie, nie oszukujmy się, jeśli z takiego pchnięcia jak dzisiaj leci 21 metrów, to wiem, że jak trafię, to może być naprawdę, może być ogień.
A jak czujesz się tutaj w Katarze? Warunki mniej więcej znałeś, chociaż byłeś tu w lutym, ale mimo wszystko jakby wiedziałeś, czego się spodziewać.
Tak, znaczy, no nie, no warunki są fatalne, to nie ma co ukrywać, tak? To jest, myślę, że wszyscy już mówimy o tych hotelach i tak dalej, o tej pogodzie, ale naprawdę no, trzeba tutaj być i trzeba to poczuć, żeby wiedzieć, o czym się mówi, bo ja będąc w Turcji słyszałem od ludzi, którzy tutaj przyjechali wcześniej, mówili, że jest gorąco, że wychodzi się zimno, ciepło, że hotel fatalny. Ja mówię, dobra, już bez przesady, już nie bądźmy francuskimi pieskami. A ja naprawdę jak tutaj przyjechałem, no słuchajcie, no w życiu nie byłem w gorszym hotelu, naprawdę. Jest grzyb na ścianach, śmierdzi kanalizą po prostu w całym pokoju. Na klatkach schodowych ludzie palą pety, jest śmierdzi w ogóle jakimś grzybem. No jest fatalnie, naprawdę jest fatalnie, ale no cóż, no tak mamy, więc tak będziemy pchać. No będziemy pchać pojutrze i to już nie będzie ważne, kto jak spał, tylko kto jak daleko pchnie.
Właśnie, jakie nastawienie przed tym finałem? Miałeś już imprezy, czyli uniwersjadę, mistrzostwa do lat 23. Na luzie tutaj podchodzisz, czy jednak chciałbyś bardzo ten medal zdobyć?
Znaczy ja przyjechałem tutaj z jednym celem, tak? Każdy przyjeżdża tutaj na Mistrzostwa Świata po to, żeby wygrać, żeby dać z siebie wszystko, żeby zrobić to jak najlepiej. Natomiast no ja już jakby swoje imprezy w tym roku miałem i swoje imprezy wygrałem. Ale no jestem tutaj, to jest moja docelowa impreza. Do tej imprezy się szykowałem tak naprawdę najbardziej i do tej imprezy cały cykl przygotowawczy był pod tą imprezę, więc mam nadzieję tutaj pchnąć jak najdalej. Mam nadzieję poprawić życiówkę i myślę, że jak poprawię życiówkę, to już będzie sukces, a podejrzewam, że poprawienie mojej życiówki będzie już w okolicach medalu, także no po to tutaj przyjechałem, żeby poprawić życiówkę, a co to da, to zobaczymy.